2, 1. Czy mi tutaj jakiś darmowy tyłek ucieka? Proszę pani, no. Proszę pani. Nie wiem, co to było. Hej, czy witajcie, wrócił wasz ulubiony youtuber. Chociaż 2% mam nadzieję tak uważa, no ale to nieważne, już jestem na YouTube, to nagrywam. I jak widzicie, teraz mam wam do przedstawienia dokładnie to, co widzicie już od tyłu, od tyłka strony, oczywiście Deadpoola. Kto oglądał, kto nie oglądał i w ogóle czemu tak późno? Otóż ja nie nagrywam dla pieniędzy, więc nie chciałem, żebyście mnie posądzali, że ja nagrywam jak jest hype dla Deadpoola. No a tak naprawdę wysłał mi wist na Facebooku, więc dzięki. To, co widzicie przed sobą, to jest właśnie Deadpool. Najlepszy z najlepszych, no dobra, nie dla wszystkich, ale ja lubię takie czarne humory. Jak widzicie, wszystko w nim działa. Nie nagram tego dzisiaj, nie? Tak na serio wyglądał w taki sposób, jest bardzo fajnie odwzorowany. No i jeżeli nie wyłączymy sobie ability, czyli takich umiejętności Ironmana, to po prostu będziemy mogli robić to samo co Iron Man, czyli to jest po prostu zbroja do Ironmana, ale my nie będziemy się tym przejmować, możemy to sobie oczywiście wyłączyć. Ja tam chciałem wam po prostu pokazać, że możemy na przykład Deadpoolem zabijać w taki sposób i na przykład latać, to co zawsze chciał Deadpool. Można robić to, co Deadpool lubi, ale przede wszystkim dzisiejszym modem, którego będę wam dzisiaj przedstawiał, a tak chciałem to zrobić z Deadpoolem, to jest mod na 6 gwiazdek w GTA, czyli to, co wszyscy czekali, teraz będzie prawdziwy, prawdziwy rozpierdzielnie jakieś, tylko ta gwiazdka troszeczkę tak dziwnie, dziwnie działa, ale to przez to, że troszeczkę mi się zbagował ten mod. Jak widzicie, oprócz normalnych policjantów przyjeżdżają też tacy policjanci, to jest grupa uderzeniowa, która ma po prostu naszego tutaj Deadpoola zatrzymać, no ale my jako Deadpool mamy porządne uzbrojenie. I oczywiście teoretycznie jesteśmy nieśmiertelni, tak? Bo jako Deadpool, no ale jakoś tam można było go zabić, tam są teorie spiskowe. Oni mówią tak jakby come Deadpool, czyli po prostu oni chcą nas tutaj pozabijać, no ale my to Deadpool i my to tutaj rozwalamy. Oczywiście to nie wszystko, przede wszystkim tutaj przyjeżdża ta sześciogwiazdkowa jazda i przyjeżdża ta jazda, ale do tego właśnie przyjeżdżają takie traki, no i jeszcze do tego dochodzą czołgi, które pojawiają się w późniejszych etapach naszej walki, tylko ta gwiazdka troszeczkę mi nie pasuje. Oczywiście my tutaj spadamy, no i kurde, spróbujmy, nie wiem, uciec. Wątpię, że mi się to uda. Jak widzicie, cały czas tutaj się nowe armie pojawiają, jest ich naprawdę dużo, więc to już jest wielkie wyzwanie, jeżeli jesteście nie nieśmiertelni jak Deadpool, bo zobaczcie, no my to, kurde, to my to możemy się, kurde, zaraz patrzcie na to, patrzcie na to, co ja im zrobię. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i 10. Jak widzicie, trochę tutaj się zbiera przy takiej potężnej armii, ale powinien przyjechać czołg. Proszę bardzo, lecimy dalej. Dzień dobry. Dzień dobry. Po prostu jest masakra totalna. I przyjeżdżają też czołgi, na które trochę mi się chyba ten mod zbagował, patrząc po tej gwiazdce, ale przyjeżdżają też czołgi, możecie mi to wierzyć na słowo. To było na tyle, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka, który pojawi się, kiedy zjem bekon. Musicie przyznać, że to jest troszeczkę większa armia niż ta pięciogwiazdkowa, która jest oryginalnie w GTA.
Ale ja dobra, kończę tydzień lat, więc trzymajcie się, cześć do następnego odcinka. To był Deadpool, tak jak chciał jeden z moich widzów, więc jeżeli wy chcecie, żebym jakiegoś moda przedstawił lub coś, to po prostu wbijajcie na Facebooka, piszcie do mnie wiadomości. No bo już zaczynam wchodzić częściej na te Facebooki, bo kurde nie wchodziłem tysiące lat. Jak widzicie, jego piękne umieśnione ciało pokazuje głębię i moc, jaka drzemie w tym bohaterze. Jest to jeden z najciekawszych i najlepszych bohaterów. Jego mięśnie rozpościerają się na ponad 200 metrów. Jest to... Moonwalka robi troszeczkę takiego, nie? Mhm. Mu, mu! Jakby ktoś się pytał, dlaczego taki krótki ten odcinek, to mam poprawki w szkole, no i tak trochę nie powinienem w ogóle tego teraz nagrywać, tylko się uczyć, ale no macie odcinek i jak będziecie mieli jeszcze jakiś, myślą sobie, że co, że subskrybują kanał, to od razu. Wiecie o tym, że nie powiedziałem w tym odcinku ani raz o łapce w górę?